Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Aquamicus. A cóż tu się wydarzyło? Akwarium zrobiło się puste. Ale dlaczego i co było przyczyną, aby podjąć takie drastyczne kroki? O tym dowiecie się w poprzednim odcinku, na moim kanale oczywiście. Już teraz zapraszam. Tak jak obiecałam wcześniej, zamieściłam krótki filmik po restarcie zbiornika. Przy pomocy nawozów rośliny odzyskują drugie życie. Pozostało tylko obserwować zbiornik. Zniszczone rośliny usunęłam. Została ich naprawdę dosłownie garstka. No, myślę, że uda się je uratować już ostatecznie. Ale zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Muszę powiedzieć, że no, trudno było mi się rozstać z tamtym akwarium. Korzeń idzie do czyszczenia. Cały był pokryty, no niestety, glonem. I cóż, no zobaczymy, jak będzie się to wszystko miało w przyszłości. I tak to właśnie bywa. Raz jest z górki, a raz pod górę. Jedyną pocieszającą rzeczą jest fakt powiększenie stada rybek. Ale bez gęstych roślin nic z tego i też będą. Dlatego trzeba się brać do pracy i ratować rośliny. I cóż, no, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na inne filmy na moim kanale Aquamicus, akwarystyka moje hobby. Lajkujcie i subskrybujcie. I do usłyszenia. Cześć!